Duchu Święty, prosimy Cię, dotknij każdego z nas mocą Słowa Bożego. Chrystus powiedział: słowa moje są duchem i życiem. Taką moc ma Słowo Boże. Słowo jest duchem i życiem. Prosimy Cię, Duchu Święty, otwieraj nasze oczy, nasze uszy, nasze serca, byśmy przyjęli Słowo Boże, byśmy mieli dziś doświadczenie Bożej miłości, Bożego miłosierdzia, byśmy jeszcze bardziej poznali prawdę o tym, jak jesteśmy przez Boga kochani. Kochani przez Boga, przez Chrystusa Pana naszego. Słabe amen. Przez Chrystusa Pana naszego. O, teraz było lepiej. Tydzień temu słyszeliście temat, kochani, o dwóch filarach seminarium. Modlitwa osobista, modlitwa wspólnotowa. Ale także temat o miłości Bożej, o tym, że Bóg kocha każdego z nas. I dałem wam materiał na cały tydzień codziennej modlitwy z Pismem Świętym na temat miłości Bożej. Mam nadzieję, że zrobiliście ten temat. Nie będę pytał jeszcze, ale mam nadzieję, że każdego dnia ten mały fragment Pisma Świętego wzięliście w serce, rozważaliście na modlitwie, by poznać jeszcze głębiej i doświadczyć, jak Bóg mnie kocha. To jest fundament naszego życia, fundament naszej wiary. Dlatego bardzo was zachęcam, kto jeszcze nie powtórzył, aby wszedł w ten temat. Dziś zaczynamy nowy temat, nowy tydzień naszego seminarium. Tydzień wcześniej, w tym tygodniu, który mija, poznaliśmy jedną stronę medalu o nas, czyli że jesteśmy dziećmi Bożymi, jesteśmy kochanymi przez Boga. Dziś jakby druga strona monety, prawda o nas, że jesteśmy słabi, że jesteśmy grzeszni, że upadamy, że się potykamy, ale właśnie w tym doświadczeniu przyjmujemy Boże miłosierdzie. Więc jest to temat, który nazwałem Miłosierdzie Boże dla grzeszników. I w tym wprowadzeniu zapraszam was, byście w tym tygodniu, każdego dnia, według tych materiałów, które przygotowałem i leżą dla was na ławeczce, byście w tym tygodniu poznawali miłosierdzie Boże.
Nie będziemy tylko rozważać prawdy o tym, że jesteśmy słabi i grzeszni, bo to każdy czuje i wie, ale będziemy rozważać tą prawdę o naszej słabości, niemocy, bezradności i grzeszności ściśle z miłosierdziem Bożym. Dlatego, że to, co przeżywamy w naszej niemocy i naszej słabości, od razu natychmiast ma nas kierować ku miłosierdziu Bożemu, ku temu, by zwrócić się do Ojca bogatego w miłosierdzie. Dlatego, że ilekroć doświadczasz słabości, swojej grzeszności, bezradności i niemocy, nie możesz z tym pozostać sam w sobie. Od razu musisz wiedzieć, co mam z tym zrobić, do kogo pójść, czyli do źródła miłosierdzia Bożego, do Boga bogatego w miłosierdzie, do Boga Ojca, który kocha każdego z nas bez wyjątku. Zacznę od takiego pięknego jednego zdania, które widzimy w Ewangelii Łukasza, rozdział 5, w czasie cudownego połowu ryb. Zobaczysz to w tych materiałach, kiedy to Piotr Apostoł modli się modlitwą do Jezusa, taką modlitwą, która nigdy nie była wysłuchana, której Jezus nigdy nie wysłuchał, a była to modlitwa taka: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Nigdy Jezus nie wysłuchał tej modlitwy. Nigdy tego nie zrobił. Piotr Apostoł uświadomił sobie, że jest słabym grzesznikiem, gdy zobaczył moc Jezusa i wtedy na kolana w tej łodzi przed Jezusem mówi: odejdź, odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. Jezus nie odszedł. Jezus został. Chociaż Piotr uświadamiał sobie coraz głębiej prawdę o swojej słabości i niemocy, Jezus nie odszedł. Dlaczego? Bo Jezusowi to nie przeszkadza, że Piotr jest grzesznikiem. Jezus doskonale o tym wie, tylko Piotr sam w sobie przeżył smutek, rozczarował się sobą, rozpoznał kondycję swojego serca, to, że jest zraniony grzechem. Każdy z nas jest zraniony grzechem, zraniony grzesznością, tak jakby zatruty trucizną. I to już jest w nas. I Piotr mówi: odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. A Jezus nie, nie odejdę. Jezus zostaje. Jezus zostaje, Jezus jeszcze się przybliża i daje Piotrowi wielkie, ważne zadanie. Odtąd ludzi będziesz łowić. Co z tego wynika? Twoja słabość, twoja niemoc, twoja grzeszność, twoje upadki nie są przeszkodą dla Jezusa. Jezus ma na to rozwiązanie. Jego miłosierdzie w tym, że nas wybacza, jest odpowiedzią na naszą słabość. Dlatego w tym tygodniu będziemy w czasie naszego seminarium tak poznawać trochę naszą słabość, naszą niemoc, by to uznać, ale nie po to, by się załamać i zdołować, bo już dosyć tego dołowania, ale po to, by z pokorą przyznać się przed Bogiem, bez Ciebie nic uczynić nie mogę. Potrzebuję Ciebie, tak jak ten święty Mateusz w dzisiejszej Ewangelii, 9 rozdział Ewangelii Mateusza, który przyjął miłosierdzie Boże, a Chrystus powiedział do niego, nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. I ten właśnie, kto uznaje w sobie, jestem słaby, rozpoznaje swoje braki, swoje błędy, który potrafi powiedzieć do Boga, przepraszam, żałuję, wybacz mi, ten przyjmie Boże miłosierdzie, ten przyjmie Bożą moc, uzdrowienie. Jeśli zaś przeciwnie, będziesz mówić, jestem święty, wspaniały, nic mi nie brakuje, żadnych błędów nie popełniam, nic, skąd? Zamyka cię ta pycha na przyjęcie Bożego miłosierdzia. Nie chodzi o to, by się dołować, gnębić, poniżać, ale by tak skromnie, uczciwie, pokornie uznać prawdę. Tak, jestem słabym człowiekiem, jestem. Potrzebuję Bożego miłosierdzia. Potrzebuję przebaczenia. To jest ten tydzień, kiedy będziemy poznawać prawdę o nas, kondycję naszego serca, ale też będziemy poznawać, jak hojny w przebaczeniu jest Bóg, jak Bóg jest łaskawy, litościwy, jak jest nieskory do gniewu i bardzo łagodny, wybaczający nam, ilekroć do Niego się zwracamy. Bo nieustannie masz mieć przed oczami obraz Boga Ojca, o którym mówiliśmy tydzień temu, ten obraz Boga Ojca z proroka Ozeasza. Schyliłem się ku niemu, przytuliłem go do policzka, ucałowałem. O taki obraz Boga Ojca, który jest tak kochający. I wiedząc o tym, jaki jest Bóg i kim jest Bóg, zawsze szybko wracasz do Niego, zbliżasz się do Niego, przytulasz się do Niego, ilekroć przyjdzie jakaś chwila słabości. Psalm 51 będziecie rozważać w tym tygodniu, by zobaczyć, jak Dawid modli się w swojej skromności i uniżeniu, uznając swoją grzeszność, ale jednocześnie od razu Dawid prosi: odbuduj moje życie, odbuduj moje serce, daj mi ducha niezwyciężonego, daj mi swoją siłę i moc, bo przyjęcie Bożego miłosierdzia ma nas odbudowywać, uzdrawiać, uwalniać. Mamy wychodzić odbudowani, chociaż nadal Ze skruszonym sercem, pokornym sercem, czego będzie uczyć nas w tym tygodniu król Dawid, wielki król. A więc miłosierdzie Boże przyjmujemy skruszonym sercem, uniżonym sercem przed Panem. To jest nasza droga. Droga do takiego przyjmowania Bożego miłosierdzia, które odnowi naszą radość, naszą poczucie bliskości takie z Panem. Do takiej drogi zapraszam Was w tym tygodniu. A kiedy już Bóg nam wybacza, to nie po to, byśmy wciąż wspominali te różne dawne historie, dawne upadki, słabości, grzechy sprzed 10, 15, 20 lat. Nie. Kiedy Bóg wybacza, to po to, żebyś ty już zostawił to. Nie wracał, nie cofał się do tego, bo jest hojny w przebaczeniu i gdy On wybacza, to po to, by człowiek już nie wracał, nie myślał. I trzeba w to uwierzyć. W credo naszym, w wyznaniu wiary, w czasie niedzielnej mszy często mówimy, wyznajemy to credo: wierzę w grzechów odpuszczenie. Wierzę w grzechów odpuszczenie, czyli w miłosierdzie Boże. Bóg wybacza i ty masz już o tym nie pamiętać. Nie wspominać, nie oglądać się wstecz, nie cofać się, nie myśleć w ten sposób, a może jednak nie wybaczył. Skrupulanci dziś już zakończą te różne dziwne myśli niepotrzebne. Prorok Micheasz mówi tak: jak Bóg wybacza, to wrzuca nasze słabości, grzechy w głębiny morskie i nie będzie już więcej wspominać. A co robi człowiek? To jest działanie złego ducha, który wciąż przypomina, oskarża, gnębi, potępia, który przypomina jakąś przeszłość i wtedy człowiek ulega takiemu rozdrapywaniu ran przeszłości i jak nurek nurkuje tam z powrotem w to morze i wspomina. Nie bądź takim nurkiem. Nie nurkuj w tą przeszłość. Jeśli coś jest wrzucone w morze miłosierdzia, jak mówi święty ojciec Pio, przeszłość cała jest już w miłosierdziu Bożym, nie cofaj się wstecz. Uwielbiaj miłosierdzie Pana. Uwielbiaj i dziękuj i błogosław Boga, który, jak mówi święty Paweł do Efezjan, bogaty jest w miłosierdzie. Bogaty jest w miłosierdzie, Jego miłosierdzie jest niewyczerpane, bezgraniczne. Taki jest nasz Bóg.
Dla ciebie, dla mnie. Przypomnę wam w tym tygodniu świętego Mateusza, świętego Piotra, świętego Pawła. Przypomnę wam syna marnotrawnego, Dawida, króla wielkiego, abyśmy w tych różnych osobach i w tekstach biblijnych poznali na nowo naszą niemoc i słabość, ale jednocześnie w bezgraniczne Boże miłosierdzie, byśmy wiedzieli, do kogo mamy iść, komu wierzyć, komu ufać. Bogu, który jest bogaty w miłosierdzie. Pięknie przekonał się o tym przecież też syn marnotrawny. Jednego dnia proponuję wam powrót do przypowieści o synu marnotrawnym, który, jak wiecie, siostry, bracia, uświadomił sobie z tymi świniami będąc, gdy wszystko stracił, roztrwonił majątek. O, jak to dobrze było w domu ojca. Jak to dobrze było, gdy byłem blisko ojca. I wtedy zastanowił się, zrobił rachunek sumienia, przemyślał życie i powiedział: wstanę i wrócę do mojego ojca i powiem mu: zgrzeszyłem, nie jestem godzien nazywać się twoim synem, uczyń mnie choćby jednym z najemników. Znacie dobrze tą Ewangelię, 15 rozdział Łukasza. I co robi ten syn? Podejmuje decyzję, idzie do ojca, a gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec, ujrzał go, wybiegł naprzeciw niego, to jest miłosierdzie Boże. Wybiegł naprzeciw niego, on biegnie ku tobie, Bóg Ojciec, ilekroć ty już czujesz skruchę, żal, gdy ty chcesz się poprawić, gdy ty chcesz do Niego wrócić i powiedzieć Mu przepraszam. Wybiegł naprzeciw Niego i pierwszy rzucił się na szyję, ucałował go. A gdy syn marnotrawny chciał wygłosić to przemówienie i doszedł do słów: uczyń mnie choćby jednym z najemników, ojciec przerywa, ojciec nie pozwala dokończyć tego słowa, ojciec nie chce tego słyszeć. Dlaczego? Dlaczego? Bo ojciec nie chce niewolników. Ojciec chce syna, córkę. Ojciec chce swoje dzieci. I miłosierdzie Boże odbudowuje go na nowo i dlatego ojciec mówi: przynieście szybko najlepszą szatę, pierścień na rękę, sandały na nogi, zabijcie utuczone ciele. Będziemy bawić się, weselić, będzie uczta, bo mój syn wrócił. To jest słowo klucz w tej przypowieści. Zobaczysz to, co mówi ojciec. Mój syn. Mój syn wrócił. On cały czas był synem.
I ty jesteś cały czas Jego dzieckiem. On nieustannie cię kocha, przytula, karmi, nigdy nie zapomni. Jego miłość nigdy się nie zmieni, jak to poznawaliśmy tydzień temu. Mój syn, to o tobie, to o każdym z nas. To jest prawda o Bogu, który jest bogaty w miłosierdzie, który leczy nas, leczy nasze serca, jak to obiecał w Księdze Wyjścia. Ja chcę być Twoim lekarzem. Ja chcę być Twoim lekarzem. Bóg właśnie jest przez miłosierdzie swoje lekarzem naszego życia. Zapraszam Was w ten drugi tydzień seminarium. Drugi tydzień, gdy będziemy Pana Boga też i przepraszać i skłaniać nasze serca ku miłosierdziu Bożemu, by nas odbudowywał, uzdrawiał, odnawiał nasze życie przez łaskę przebaczenia i miłosierdzia, byśmy zawsze wiedzieli, że tam mamy powracać, że do Ojca mamy się zwracać, by nigdy nie zatrzymać się i nie załamać, by nie zatrzymać się na swojej słabości, jakimś upadku, bezradności, by zawsze natychmiast, jak wystrzeleni z procy, wiedzieć, do kogo mam iść. Do mojego Ojca. Amen. Amen.